Hello widzowie, yy, bo grałem sobie, nie? I kupiłem skrzynię Mikołaja i anarchiczną skrzynię, nie? Otwierałem i z tej skrzyni dropłem kostium Mikołaja. Jak ja to dropłem, to ja nie wiem. Jestem tak szczęśliwy z tego, że to dropłem. To jest takie dobre, ja to za czterdzieści osiem milionów wstawiłem, a z anarchicznej dropłem y, sześćdziesiąt cztery odłamki, to też dobrze, trzy miliony wystawiłem i mam trzy miliony. Yy, I pokażę wam na rynku nawet. No, to są jakieś odłamki, nie. I patrzcie, kostium Mikołaja mam wystawiony e, za czterdzieści osiem kafli. Zobaczymy, po ile y, oni go wystawiają. pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt osiem, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa. Uuu, to trochę słabo. Ale ja jestem mega szczęśliwy. No i nara.